Kamperwany, kampery i inne bajery.
Ale chłodnia to jest niecodzienny wybór. Nasi znajomi kupili takiego Transita.
Oczywiście izotermę. Podobno nie woziła mięsa.
Tylko mrożonki.
Możecie się śmiać, ale to jest duży atut.
A my Was dzisiaj oprowadzimy po tym pięknym kamperze.
To ja zacznę od wnętrza szoferki, z której no niestety nie ma przejścia do wnętrza kampera, ale jest plus tego, bo jest dużo większa termika, przez co nie tracimy tak temperatury w środku naszego kampera, e, przez chociażby oszkloną całą szoferkę. Auto przystosowane do transportu trzech osób. To jest bardzo wygodne, bo możemy sobie chociażby z maluszkiem podróżować, tak? Tutaj możemy sobie zauważyć, auto jest wyposażone w poduszki powietrzne, czyli zawieszenie pneumatyczne. W kamperze to jest must have. Dodatkowo widać, że ma kamerę cofania, też bardzo wygodne, nie przyłożycie w drzewo, tak jak my ostatnio, a my w sumie mamy kamerę. Dobra, nieważne. Widzę, że tutaj jest nawet taki bajer jak doświetlanie tyłu, czyli pewnie przy cofaniu można sobie odpalić światło. Jak cofacie gdzieś w krzakach, w środku lasu i tak dalej, to z doświadczenia powiem wam, że warto, zdecydowanie warto.
To, że auto jest wypucowane jak struś na Boże Ciało, to możecie zauważyć z daleka, ale u vanliferów to chyba codzienność, więc nie ma co się dziwić.
Dobra, pozwólcie, że obejdziemy sobie to auto dookoła, a później po prostu wejdziemy do środka, tak będzie szybciej i praktycznie. I kolejny atut, żeby was nie zmyliły te drzwiczki, tutaj jest toaleta separująca, czyli taka toaleta jak mamy my, czyli możecie sobie zasypywać trocinami i tak dalej. Nie ma tu toalety chemicznej. Mówię, żeby was nie zmyliły drzwiczki, ponieważ z reguły takie drzwiczki są w toaletach chemicznych. Tutaj jest to rozwiązanie przy toalecie separującej, czyli od zewnątrz sobie wyciągacie wszystkie nieczystości, co jest ogromnym atutem, bo nie smrodzicie sobie w środku. To, co widać jeszcze w obrębie drzwiczek, tutaj jest jakiś wywietrznik, zakładam, że z toalety, więc też mega spoko, bo te zapachy jednak się tam kumulują, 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 aż w końcu potrafią wystrzelić i po prostu, no nieprzyjemnie to pachnie. E, obok mamy wlew do gazu, czyli mamy gaz w kamperze, dla nas ogromny atut, my doceniamy gaz, bo wtedy jesteście samowystarczalni w stu procentach, nawet nie potrzebujecie słońca.
Na tej samej ścianie mamy wlew do czystej wody i idąc dalej mamy tutaj właz jak do czołgu. Oczywiście jest to klapa wejściowa do bagażnika.
A to jest profesjonalista, który budował tego kampera. Krzysztof, co powiesz o tym kamperze?
I znowu mnie zastrzeliłeś obecnością kamery.
Niektórzy z was zauważyli, a niektórzy nie.
Ale jesteśmy przed warsztatem kapitana przyczepy.
A właśnie ten kamper był budowany w tym warsztacie.
I to przez profesjonalistów. A obchodząc dalej kampera są takie dynksy i one służą do blokowania drzwi. I na drzwiach, jak widać, mamy okno i ogromny, ogromny plus, czyli wysuwane schodki.
Mega fajnie, że jest moskitiera, no bo to jest ogromny atut, jak się staje gdzieś na przykład w lesie albo przy jeziorze. Bardzo, bardzo wygodna, a tutaj jest zrobiona na takie magnesiki.
A po wejściu po prawej stronie mamy łóżko i po lewej stronie też mamy łóżko.
Łóżko nad szoferką to tak zwany kurnik. Kurnik to się nazywa w tych transportowych samochodach i tak dalej, bo one mają nad szoferką tylko łóżko. I tak, w nim moim zdaniem spokojnie wyśpi się jedna osoba. W dwie też się da, chociaż nie będzie to do końca wygodne, więc myślę, że tak jak było w szoferce, były trzy miejsca, to to jest właśnie miejsce dla tej jednej osoby, a zaraz sobie pójdziemy sprawdzić, jak wygląda łóżko dla dwóch osób, chociaż jak na przykład podróżujecie w dwie osoby, to tutaj spokojnie możecie sobie na przykład trzymać rzeczy, co jest też bardzo wygodne. No i mamy takie zasłonki. Do widzenia. No drugie łóżko to jest na petarda sto czterdzieści centymetrów na dwa metry długości. To tutaj spokojnie i koszykarz się wyśpi, a spójrzcie na to, bo to jest bardzo ciekawe. Tutaj mamy okno, ale to jest zwykłe okno, takie domowe. Możemy sobie je otworzyć, zamknąć. Kurde, mega rozwiązanie. No i zobaczcie, jaki jest plus izotermy, że nawet sobie okno domowe zamontujecie. My jak budowaliśmy swojego kampera, kupując zwykłe okna kamperowe, bo takiego no nie bylibyśmy w stanie zamontować, daliśmy po półtorej klocka za okno. I mega ciekawe rozwiązanie to są te rolety, bo nie widziałem nigdy czegoś takiego. Te rolety za to wyglądają, jakby były kamperowe. Mega fajne. A w oknie oczywiście moskitiera, czyli widać, że nie budował tego byle jaki laik, tylko profesjonalista. Z drugiej strony za to mamy takie fajne lampeczki do czytania, jakieś kieszonki, można sobie schować chociażby telefon, a tutaj włączniki od światła, a drugi jest... Nie mam pojęcia od czego. Może też na zewnątrz włączamy. No i nad nami okno dachowe z wentylatorem, nawet z podwójnym wentylatorem, więc nie widziałem jeszcze takiego okna. A fajna opcja mieć okno z wentylatorem nad sobą, nad łóżkiem w sensie. Z tego względu, że jak na przykład jest gorąco, to możecie wwiew powietrza sobie wrzucić do środka. Nocą jest jednak nieco chłodniej i jest dużo, dużo przyjemniej.
I kolejny ogromny plus, czyli dużo szafek. Szafek, no bo możemy przechowywać tak naprawdę co chcemy, a zaraz obok tutaj tych szafek, które znajdują się w sumie nad łóżkiem, za łóżkiem, mamy panel sterowania i on jest super opisany, więc żaden przycisk Wam się nie pomyli. E, znajduje się tutaj wskaźnik wody, monitor od Webasto i wiele innych przycisków, które są opisane, co też ułatwia, bo nie pomyli Wam się przycisk jeden z drugim, co u nas się często zdarza, Tomkowi akurat, mi nie.
Prawda. No i pora na to, co tygryski lubią najbardziej, czyli toaleta. W ogóle swoją drogą, ja już patrzyłem sobie wcześniej, te drzwi są mega masywne, bo kampery mają to do siebie w sensie takie samoróby, że te drzwi się wyginają, bo sklejka jednak troszkę chłonie wilgoci, wody i tak dalej. No a one są zrobione chyba z trzech warstw, więc naprawdę sztos. Idziemy do środka.
No w środku oczywiście wszystko przemyślane, jak żeby inaczej. Toaleta zrobiona bardzo ciekawie. Jak wam mówiłem, od zewnątrz jest jakby wyjmowanie fekaliów, jakoś tak. No a tutaj mamy taką skrzynię zabudowaną, bardzo ładnie to wygląda. Nie będziemy otwierali, bo nie wiadomo, czy nie ma niespodzianki. Fajna gumowa wykładzinka, tutaj mamy słuchawkę prysznicową, zwykła domowa, mamy różne wieszaczki, ale też bardzo fajna opcja, rzadko spotykana w takich kamperach, które się buduje samemu, to są szafeczki w toalecie. No to to jest wygodne, takie coś to ja nawet mógłbym mieć. No i oczywiście wentylator z lampką, on jest w wielu, wielu kamperach i tu już teraz mogę wam polecić, bo to jest naprawdę petarda.
A po wyjściu z toalety mamy od razu kuchnię i co pierwsze nam rzuca się w oczy, to są szafki. Mamy szafki z takimi fajnymi rączkami, a nad nimi mamy organizery. Tutaj jest wszystko zabezpieczone taką gumką, żeby nie wypadało w trakcie jazdy. A przechodząc do samej kuchni, tutaj mamy oświetlenie z okna, czyli duży plus, bo widzimy, co kroimy, tak? Do tego są kwiatki ozdobne.
Tak jak u nas.
<laughs> Sta- standard ikeowy, tak. No i mamy blat. Kuchenkę mamy taką w sumie też jak u nas, czyli to jest kuchenka gazowa, dwa palniki, mały, duży. E, mamy tutaj blat, gdzie bez, bez problemu myślę, że zrobimy posiłek. Tutaj mamy zlew.
I oczywiście z bieżącą wodą, nie?
I bateria też jest gumowa, więc jest wygoda, bo można sobie ją, no to jest elastyczna, tak, że możemy ją sobie poruszać tam, gdzie potrzebujemy. E, I tutaj mamy też taką matę, gdzie możemy sobie pewnie ułożyć mokre naczynia, więc nigdzie nam ta woda nie zacieka, jest czysto, ładnie. A pod spodem, jak zejdziemy pod blat, to mamy kolejną porcję szafek. Pewnie zgaduję, jak w każdym polskim prawdziwym domu i kamperze. Mamy nie mamy śmietnika.
A, <laughs> nie, tu jest butla z gazem.
Nie mamy śmietnika, ale mamy butlę z gazem, no dobrze. Ale za to mamy lodówkę.
Lodówka dwunastowoltowa, to ja od razu powiem, więc też spoko opcja i one podobno są w miarę przystępne cenowo.
No i tutaj mamy też schodki na końcu blatu, po których możemy sobie wygodnie wejść do tego drugiego łóżka. I jeszcze to, co chciałam ja Wam pokazać ze swojej strony, to jest to ładne wykończenie. Patrzcie, jakie tu są e, takie no ala kafelki, tak? Bo to wygląda jak kafelki i z jakim ładnym wzorem. Dodaje to na pewno uroku i klimatu, takiej przytulności jak w domu.
No i pora na część jadalną. Też ciekawe rozwiązania tutaj są, ponieważ ta pufka tutaj sobie wyjeżdża i ma taki fajny zawias. Od wewnątrz naciska się po prostu i ona sobie wyjeżdża. Na czas podróży możemy schować. No bardzo wygodne, dużo miejsca możemy też zyskać. Nawet jak sobie podróżujemy we dwójkę, a nie siedzimy, no to możemy sobie po prostu to schować.
Jeszcze obok mamy drugą pufę, na której siedzę teraz ja, a pomiędzy jest wygodny stolik.
Spokojnie tutaj można w dwie, nawet w trzy osoby.
Tak, no bo tutaj mamy tyle miejsca, że możemy sobie dostalić, dostawić dodatkowo jakieś krzesełko i trzy osoby spokojnie tutaj zjedzą.
Znając życie, tutaj gdzieś jest pewnie jakieś skitrane krzesełko, patrząc po tych wszystkich mądrych rozwiązaniach.
E, no ale ogólnie stolik jest duży, także spokojnie. Tak jak jest w szoferce, czyli trzy miejsca, to co już wspominałem kilkukrotnie dzisiaj, e, to naprawdę w ogromnym komforcie można sobie w trzy osoby tym kamperem podróżować.
Bez problemu.
Ej, wiecie co? Te zasłonki przypominają mi ogólnie takie kampery Rockmanów, bo oni mają tam swoje łóżka porobione i mają właśnie takie zasłonki, a te łóżka są takiej wielkości i mi się to skojarzyło, jak oglądałem kiedyś jakieś, wiecie, bajki i tak dalej, Hannah Montana. E, I no, tam tak było. Właśnie, nieważne.
Przeciwko tego siedziska, jeszcze to, co zasługuje na uznanie, to jest lustro i to jest takie duże lustro, że możecie się spokojnie przejrzeć, zobaczyć, czy stylówka jest ok. A tutaj jest Tomek.
Tak, wdrapałem się właśnie do bagażnika i powiem wam, że sam jestem w szoku, co tutaj jest, bo chciałem wam powiedzieć, że jest otwarta przestrzeń z bagażnikiem, ale tutaj mamy garderobę, tu możemy sobie wieszać ciuchy. No tego to się spodziewałem akurat, tu jest zbiornik wody, pompa wody, tu jest boiler gazowy, tutaj jest cała elektronika, także no tu jest totalnie wszystko, a tu jest kot, którego, którego aktualnie nie ma, ale w ogóle nie czuć, że tutaj jeździ kot w tym kamperze.
A tam mamy kota. Tak, nie ma żadnego zapachu kota.
Ja totalnie nie czuję. No i możemy sobie też zerknąć, jak wygląda budowa łóżka, ale widać, że jest przemyślane, że są powywiercane dziury, żeby materac oddychał, także wszystko jest zrobione na tip-top.
A na podłodze mamy panele winylowe.
Wykończenie drzwi, nie wiem, czy wam mówiłem, czy nie, ale też widać, że to jest totalna perfekcja do każdego szczegółu. A ogólnie, jak mielibyśmy podsumować tego kampera, to no nie wiem, Dominika, jak byś to podsumowała?
Jak dla mnie tutaj każdy detal jest po prostu dopracowany do perfekcji i wszystko jest przemyślane, bo wszystko, co najmniejsza drobnica jest potrzebna, wszystko tutaj znajdziecie.
I odzwierciedla takie, no, mieszkanie w domu, chociaż...
Tak, bo jest bardzo przytulny.
No i ten kamper był używany przez pewien czas na mieszkanie full time. On był dwa razy w Hiszpanii i właśnie tu dochodzimy do momentu oferty dla was, <laughs> ponieważ on jest na sprzedaż. Tylko że nagrywamy ten film dlatego, że on jest w bardzo atrakcyjnej cenie na sprzedaż. Czy ty wiesz, ile kosztuje?
Nie, ale możesz mi powiedzieć.
sześćdziesiąt tysięcy. sześćdziesiąt tysięcy za tego kampera. Tu macie wszystko. Macie gaz, wodę, solary, toaletę.
<laughs> On tak naprawdę jest gotowy do jazdy w tym momencie.
Dokładnie. Wsiadacie, no ewentualnie olej wymienić, bo był dwa razy w Hiszpanii i ruszacie dalej w świat.
A jeżeli chcecie poznać więcej szczegółów, to piszcie do nas na Instagramie, a poniżej wrzucamy Wam link do ogłoszenia.
A ja tak jeszcze tylko napomknę, bo oglądałem sobie rynek kamperów i jak chce się kupić kampera, to trzeba spokojnie wydać ze sto tysięcy. Tutaj macie gotową opcję tak naprawdę nowego kampera. On jest w środku nowiutki, aż pachnie jeszcze nowością.
Hej!
Jest bardzo zadbany, jest kot.
I jest kot.
E, kot nie jest w ofercie, to właściciel kazał nam przekazać.
Tu jest.
E,
Ale może, może za ekstra dopłatą będzie można go obejrzeć.
o, poobejrzeć, pogłaskać to na pewno. I myślę, że po prostu warto chociażby wziąć go pod uwagę, jak szukacie kampera. Na pewno nie zbudujecie też kampera w tej cenie, bo to jest bardzo ciężka opcja zrobić na nowych komponentach kampera, więc weźcie go pod uwagę.